Dzień dobry, witam wszystkie dzieci. Dawno żeśmy się nie słyszeli, nie widzieli, a chciałbym dzisiaj wam troszeczkę poczytać. Mamy ferie, za oknem śnieg, zima, ale w domciu ciepełko, więc chwila takiego relaksu z książką i z czytaniem nikomu nie zaszkodzi. Tak, kochane dzieci, zgadzacie się ze mną? No właśnie. I taki wierszyk Bocian Samarytanin. Taki wierszyk wybrałem. Bocian chodzi po mokradłach i szuka czegoś do jadła. Na brzegu strumyka siedzi żaba i nie umyka. A ty, żaba, na co czekasz? Czemu do wody nie uciekasz? Bo ja, proszę bociana, jestem chora od rana. Rak uszczypnął mnie w nogę, no i skakać nie mogę. No to się zdarza. Chodź, zawiozę cię do lekarza. Nie dziw się, żabo, proszę, masz szczęście, że jestem Jaroszem, bo inaczej by ją zjadł, tak? Przykucnął na trawie, aby pomóc żabie. Żaba miała radochę, choć noga bolała ją trochę. Drapała się na grzbiet bociana, podśpiewując oj dana, dana, oj dana, dana. Bocian się zastanowił, czy dobrze zrobił, bo jak go spotka jakaś sroka rajfurka, <laughs> to nie zostawi na nim suchego piórka. Obgada go po całym lesie, że bocian na plecach żabę niesie. Żaby plotkowały w szuwarach, co to za dziwna para, i miały wątpliwości co do bocianiej uczciwości. Ale to był bocian Samarytanin, to był dobry bocian. On tej żabki nie zjadł, prawda? No właśnie. Do miłego usłyszenia i zobaczenia następnym razem. Dziękuję dzieciom za uwagę.